Ustań smutku wszelki, Pocieszyciel wielki, Jezus przy mnie jest, Jezus przy mnie jest. Miłujących Boga, choć ich gnębi trwoga, radość wita już. Niech ten, co przyjął już Pana, prowadzi życie niewinne i swym pragnieniem zasłuży na przyjście Ducha Świętego. Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wysławiajmy Jezusa, którego Ojciec otoczył chwałą i ustanowił Panem wszystkich narodów. Módlmy się do Niego i wołajmy. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Chryste, Ty, odnosząc zwycięstwo nad grzechem i śmiercią, skruszyłeś potęgę piekła. Uczyń nas dzisiaj zwycięzcami grzechu. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ty zniweczyłeś śmierć i przyniosłeś nam nowe życie. Daj, abyśmy dzisiaj to życie rozwijali. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ty obdarzyłeś życiem umarłych i przeprowadziłeś całą ludzkość ze śmierci do życia. Udziel wiecznej nagrody wszystkim, z którymi się spotkamy. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ty zawstydziłeś strażników grobu, a uradowałeś swoich uczniów. Obdarz pełnią radości tych, którzy Tobie służą. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen.
Bracia i siostry, gdzie jest Chrystus, tam jest życie. Niech Bóg pobłogosławi Cię i niech Cię strzeże. Niech Bóg sprawi, żeby Jego obecność oświecała Cię i niech udzieli Ci łaski. Niech Bóg skieruje swoją opatrzność ku Tobie i obdarzy Cię pokojem. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech zmartwychwstały Chrystus oświeca Twoje drogi codziennego życia. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Ustań smutku wszelki, Pocieszyciel wielki, Jezus przy mnie jest, Jezus przy mnie jest. Miłujących Boga, choć ich gnębi trwoga, radość wita już. Choć tu w znoju dźwigam krzyż, Ty położysz kres żałości. Jezu ma radości, Jezu ma radości. Jezu ma radości duszy mej miłości. Drogi Jezu mój, oblubieńcem Tyś jest mym. Nic milszego ponad Ciebie nie znam tu ni w niebie. Nic milszego ponad Ciebie nie znam tu ni w niebie. Tyś jest mym schronieniem, pod Twych skrzydeł cieniem. Nie zatrwożę się. Jezus chroni mnie. Jezus chroni mnie. Jezus chroni mnie. Ani nędza, krzyż, ni śmierć nie oderwą mnie od Niego, Zbawiciela mego, Zbawiciela mego.
Jezu ma radości, duszy mej miłości, drogi Jezu mój, oblubieńcem Tyś jest mym. Nic milszego ponad Ciebie nie znam tu ni w niebie. Jezus przy mnie jest, Jezus przy mnie jest, Jezus przy mnie jest, Jezus przy mnie jest.